Sądząc po sygnałach płynących czy to od Keitha Kellogga, czyli przedstawiciela Donalda Trumpa, jeżeli chodzi o kontakt z administracją Zełenskiego w sprawie przyszłości konfliktu, czy to Stevena Witkoffa, przedstawiciela Trumpa, jego przyjaciela, który był wysłany do Putina w sprawie rozpoznania jego stanowiska, czy też ostatnio sekretarza stanu Marco Rubio, no pokazują, że pewne iluzje są żywe. A ta iluzja główna polega na tym, że jesteśmy w stanie zaoferować Amerykanom pewną pomoc w tym, aby mogli wykonać pewien manewr, który nazywa się odwróconym Nixonem. Ja przypomnę, w latach 70. głęboka zimna wojna, prezydent Nixon szuka bliższych relacji z Chinami po to, żeby je odciągnąć od tego głównego swojego sojusznika, czyli Związku Sowieckiego. Tym razem w Białym Domu jest taka myśl, że odciągniemy Rosję, czyli tego słabszego partnera, od Chin. I lepiej to zrobić teraz, bo za jakiś czas, za 5-10 lat, i to są słowa samego Marco Rubio, będzie to niewykonalne i nie będziemy mieli żadnych narzędzi, aby wpływać na ten proces. I dlaczego mówię, że to iluzja? Bo to jest pewien mit, który Rosjanie fantastycznie wykorzystują. Bo z jednej strony publicznie mamy deklarację, że partnerstwo rosyjsko-chińskie jest, jak to nawet w traktacie, w umowie określone, jest bez granic.